Grupa Szok z Jastrzębskiego Studia Ruchu i Tańca otrzymała potrójne tak od jury telewizyjnego show Mam Talent. Zaprezentowany układ spodobał się między innymi Agustinowi Egurroli, który stwierdził, że dużo widział takich zespołów, ale to Szok w tym dniu był nie do pokonania.
Bardzo pozytywne. Na pewno bardzo baliśmy się tego występu, tym bardziej, że dowiedzieliśmy się, iż e, w jury siedzi Agustin Egurrola. E, No i ten stres, jak siedzieliśmy tam i czekaliśmy na swój występ, a czekaliśmy cały dzień, narastał, bo e, kto wychodził, to mówił, że jest strasznie, że odpadł, że w ogóle na nie, Agustin jest okropny i tak dalej. No i to nas stresowało bardzo.
A kogo bałyście się najbardziej z jury?
Augustina.
Augustina.
Tak.
To on tańczy, prawda? Jest bardzo profesjonalistą, a jednak <laughs> bardzo. No, a my tańczymy jednak i jego się najbardziej obawiałyśmy.
Wysoko ustawiona poprzeczka motywuje do działania. Grupa nieustannie trenuje i nie ma zamiaru osiąść na laurach.
Abyśmy.
Nie mieliśmy stuprocentowej pewności, że dojdziemy dalej, że dostaniemy te dobre opinie.
No.
Szczególnie od Augustina, nie?
Tak, nawet więcej, <laughs> więcej.
dwieście.
w w w kropka t v kanon kropka p l. Nowa strona telewizji.